Przed wami Michael.
Jest tutaj pompa, są tu dziewczyny. Dzisiaj się wszyscy na Podlasiu bawimy. Nikt nie wymięka, wszyscy piją do dna. Na imprezę Zbyszko przyszedł czas. W górę!
Tradycyjnie jak co roku portal MyŁomża wita wszystkich na imprezach Zbyszko w Nowogrodzie. Pod wiatą taneczną zebrały się setki osób. Miejmy nadzieję, że będą ich tysiące.
Jest sobota, jest impreza. O, o, ona już ciuszki swe przymierza. W klubie jak szalona lata. O, o, tak to ta gorąca mało lata. Uśmiecha się tak pięknie, usta ma ponętne i figurę jak w snach całą siebie ci da. Uśmiecha się tak pięknie, włosy ma rozpięte, czy to noc, czy dzień.
Zaledwie kilka sekund minęło od twojego występu. Zmęczony, ale zadowolony.
Tak, dokładnie tak. Nowogród to jest miejsce, do którego przyjeżdża naprawdę tysiące ludzi. Zresztą widać to nie tylko dzisiaj, widać to na nagraniach z innych imprez, które tutaj się odbywają. No ale cóż powiedzieć, sama przyjemność wystąpić właśnie jest w tym miejscu. Oczywiście po lewej Kasia, po prawej Madzia, czyli można tak powiedzieć już prawie stały skład zespołu Majka.
Tak niewiele dzieliło nas. Tego wieczora szybko mijał czas. Jak tylko ujrzałem cię, onieśmieliłaś szybko mnie, a w głowie myśli sto, ciekawe jest to kto. I od razu wiedziałem, że nie podejdę do ciebie. O nie, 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 bo wstydzę się. Jeden gest, marzeniem moim jest jeden gest. I jeden gest, no zobacz, że to takie proste jest, że wystarczy mi jeden gest, jeden
Cześć, witajcie. Publiczność jest naprawdę mega rozgrzana. Dało się to zauważyć, jest niespotykana atmosfera. Ja wiem, że tu dalej będzie naprawdę świetna impreza.
Tysiące kobiet moje oczy widzą, tysiące głosów moje uszy słyszą, tysiące twarzy, tysiące myśli, a tylko jedna ciągle mi się Wciąż o tobie mam sny, a w nich tylko ja i ty. Bezlitosny czas rozdziela nas. Budzę się, nie macie, no powiedz, gdzie jesteś, gdzie ja znowu zasnąć chcę.
Niespotykany kolor oczu to twój największy przebój. Jak myślisz, dlaczego?
Bo jest napisane z serca. Tak naprawdę wszystkie są napisane z serca, ale ten jakoś trafił głębiej.
Jesteś obok, jednak brak dawnej namiętności. Tak bardzo chciałbym znów poznać smak twych ust. Chcę z tobą uciec już w krainę naszych snów.
Zespół Milano w odświeżonym składzie, świeża krew, świeże emocje. Jak to jest, że tak hipnotyzujecie publiczność?
Świeża krew już nie jest taka świeża, bo już nie jestem taki młody, oczywiście. Więc myślę, że to dla mnie jest to ogromne przeżycie, że ja mogę tutaj śpiewać dla kogoś, tak. Właściwie mówiąc, zespół Milano, ja pamiętam jeszcze od dziecka, miałem pierwszą kasetę, kiedy dostałem zespołu Milano. Nigdy nie sądziłem, że będę kiedykolwiek śpiewał w tym zespole. Słuchajcie, dla mnie to jest po prostu wielkie przeżycie i mam nadzieję, że uda mi się kiedykolwiek dorównać do tych ludzi, którzy kiedyś byli, tak? Bo ja ich bardzo szanuję. No dziś nie śpiewają, tak? Bo rozeszli się jakoś w inne strony, każdy coś innego robi, ale mam nadzieję, że są zadowoleni z tego, co robię. O tak.
Tak naprawdę kilka godzin pragnę, byś mi powiedziała, co ci szepcze mowa ciała, bo ja przecież mogę dzwonić do twego serca. Halo, halo, dzwonię do ciebie tylko po to, by powiedzieć, że cię pragnę.
Kochani, najlepsza majówka w Polsce, Nowogród i oczywiście imprezy Zbyszko. A dzisiaj wygrać można było fantastyczne auto. Mercedes Smart. To niezwykłe cacko jest za mną. Mamy zwycięzcę, osobę, która wymyśliła najlepsze hasło, które się łączyło z imprezami Zbyszko. Słuchajcie, niech wszyscy wiedzą, gdzie się szaleje. Imprezy Zbyszko, tu może wszystko. A to właśnie hasło wymyślił, uwaga, Arkadiusz Nierwiński, miejscowość Żelechy. Obok mnie jest ten mężczyzna. Arku, gratulacje!
Dziękuję.
Musimy sprawdzić jeszcze jedną ważną informację. Twój numer telefonu, podaj go.
507.
Słuchajcie, 507 8, zgadza się?
Jak najbardziej zgadza się.
Kochani, oficjalnie przekazujemy kluczyki w ręce Arka. Gratulacje, moi drodzy. Dla ciebie kluczyki, powodzenia, szerokości i niech muzyka będzie z tobą. Jest radość, mamy to, moi drodzy. Mercedes trafia właśnie do niego.
Lewa, powtórzę, blank, proszę pana, uwaga, lewa.
Moja baby, moja.
Ja to wiem, ty to wiesz, choć nie przyznasz się. Może ktoś, może gdzieś uświadomi cię. Jeszcze raz przyjdzie czas, w którym głośno powiem ci, że kocham cię. Bo to jest miłość, dobrze wiem, bo to jest miłość. To nie jest sen, bo to jest miłość. Czy tego chcesz, czy nie, ja wiem, że kocham cię, bo to jest miłość.
Jak ci się grało przed tak rozgrzaną publicznością?
Słuchajcie, no publiczność najczęściej jest rozgrzana, jest fajnie, grało mi się naprawdę fajnie, no mega ludzie, mega klimat, coś pięknego po prostu, wspaniale.
Być wznoszonym przez tłumy fanów to musi być fantastyczne uczucie.
Tak jest, masz rację, jest świetnie, jest naprawdę fajnie.
Jest w tobie dużo pozytywnej energii. Skąd ją czerpiesz?
Tak naprawdę tą pozytywną energię czerpię od ludzi, bo widzicie, jest, kochani, tak, że to, co się daje ludziom, podwójnie do nas wraca i później znowu jeszcze podwójnie i tak dalej, i tak dalej. Taka, wiecie, mnożenie pozytywnej energii. Nie biorę tego znikąd, biorę po prostu to z publiki.
Ruda tańczy jak szalona. To twój największy przebój. Skąd się wziął pomysł na ten utwór?
Tak, można tak powiedzieć, że to jest największy przebój, natomiast skąd się wziął pomysł? Po prostu napisałem piosenkę skoczną, wesołą i tyle.
Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą lalę pokochałem, z rudą noce są wspaniałe. Ruda tańczy jak szalona. Ruda tańczy jak szalona.
Jesteśmy bardzo blisko siebie, bo jest tu bardzo głośno. Kochani, najlepsza majówka w Polsce, Nowogród i otwarcie imprez Zbyszko. Od tego dnia, każdy piątek przez najbliższy okres będziecie szaleć w tym miejscu z najlepszymi DJ-ami, z najlepszą muzyką i z najfajniejszymi gwiazdami muzyki disco. Ja dzisiaj całą noc prowadziłem koncert. Mam trochę zdarty głos, ale jestem tak szczęśliwy. Mamy świetną pogodę, świetną publiczność, a przy okazji rewelacyjne gwiazdy. Koniecznie bądźcie z nami tutaj wkrótce na kolejnych imprezach. I z tego miejsca pozdrawiam wszystkich użytkowników mylomża.pl. Buziaki, kocham was!